Wybieram się w czeskie Góry Orlickie. To jakieś 45 minut jazdy samochodem z Kłodzka. Tuż przy granicy z Polską leży Neratov. Bardzo chcę odwiedzić tutejszy XVIII-wieczny kościół i poznać historię jego odbudowy. Wspinam się na chór, a widok zapiera dech. Tak, można powiedzieć, że ziemia łączy się tutaj z niebem. Szklany dach, posadowiony na starych, surowych murach, jest symbolem połączenia przeszłości i nowoczesności. Na oparciach krzeseł widnieją nazwiska darczyńców, dzięki którym zabytek odzyskał swoje serce i nową przyszłość. Wstęp do kościoła jest bezpłatny. Po zwiedzaniu zaglądam do gospody i zjadam czeskie specjały. Teraz chcę iść w góry. Trzeba zmienić buty na porządniejsze i ruszam na szlak grzbietowy, czyli Grzebieniowkę. To całoroczny szlak prowadzący z Karkonoszy przez szczyty Gór Orlickich aż do Jesioników, często wzdłuż granicy. Od wiosny do jesieni można jeździć tutaj na rowerze lub wędrować pieszo, a zimą na biegówkach. Teren objęty jest ochroną przyrody. Pamiętaj, by zawsze wszystkie swoje śmieci zabrać ze sobą. Koszy tutaj nie ma. Nocleg z łatwością można znaleźć w miejscowości Deštné. Mnóstwo tu pensjonatów i kwater. To świetna baza wypadowa w Góry Orlickie. Drugiego dnia powoli opuszczam góry, ale ciągle zatrzymuję się. Droga jest tak malownicza, widokowa, mnóstwo tu starych sudeckich chałup i pamiątek historii. Jadę praktycznie cały czas wzdłuż granicy. Nasze kraje oddziela tutaj dzika Orlica. Chciałam jeszcze wpaść na kawę i deser do urokliwej Kychanki w Orlickim Zagórzu, ale zapomniałam, że jest czynna tylko w weekendy. Nieco dalej nad Orlicą w przeszłości pobudowano wiele zamków i pałaców i czasem nazywa się ten odcinek rzeki czeską Loarą. Zabytki są blisko siebie. Można podjechać autobusem, rowerem lub pociągiem. Chcę zwiedzić choć jeden z nich. Wybrałam renesansowy zamek Častelovice, który przez postać Jerzego z Podiebradów skojarzył mi się z naszym zamkiem w Oleśnicy na Dolnym Śląsku. Spaceruję po rozległym ogrodzie ze stawem, ogrodem różanym i zwierzyńcem. Ale największe wrażenie robią na mnie zamkowe wnętrza. Zamek jest własnością hrabiny Sternbergowej, ale jest dostępny do zwiedzania. Zachowały się tu oryginalne stropy kasetonowe, meble i portrety. Wzruszająca jest historia o odnalezionym na strychu po wielu latach ślicznym domku dla lalek. W zamkowej kawiarni można zjeść coś słodkiego przed dalszą drogą przez region Hradec Králové.